Trust I seek and I find in you. Every day for us something new. Open mind for a different view. And nothing else matters. Dzień dobry. Zrobimy czytanie. Zrobimy przedłużone czytanie. Zobaczymy, co dzisiaj w naszym niespodziewanym czasie i przestrzeni. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, lajki. Dziękuję za to, że wspieracie. Kontrola 5-5, Taming the Wind. To znaczy karta nazywa się Poskramianie wiatru, ale dla mnie to jest karta kontroli 5-5. <laughs> Przekleństwo pod spodem. <laughs> O, grzechotka odwrócona po przedzieleniu. Okej. Co musimy wiedzieć na temat kontroli? Kontroli rodzicielskiej, kontroli w relacji, kontroli w... 5, 5 to jest 10, co daje 1. Czyli zaraz, bo tu mam jakąś ukrytą wiadomość. Okej. To jest tak, jakby informacje chcą zejść. Znaczy, no tak, wiemy, że wszystko polega na tym, żeby rozczytywać wiadomości głębiej, głębiej, głębiej. Okej, to nie jest to, co chcę powiedzieć. Chcę powiedzieć, że jest coś ukrytego. Tak jak wczoraj ten magiczny element, o którym mówiłam wczoraj, został Wam wyjaśniony, na czym polega dokładnie magia. Tak teraz znów jest 5-5, czyli coś na pierwszym miejscu chce się... Coś, co jest na pierwszym miejscu. Co jest na pierwszym miejscu? Coś z numerem 1. O, chodzi o jakiś numer 1. Jest tu coś w tym ukrytego. Dobra, 5-5. Taming the wind. Taming the wind! <laughs> The essence. Here the feather, a symbol that is used in clearing ceremonies.
For smudging reminds you of the sacred commitment you make to your life. This is the symbol of consciously bringing the spiritual into the material, infusing the world with reverence and acknowledgement of the higher planes of existence that influence and animate all life. The feather is a symbolic reminder of deliberate, <laughs> nie mogę tego wymówić. Deliberate, fuck. Nie mogę tego wymówić. Cicho. Reminder of deliberately, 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 deliberately. <laughs> Cześć w sobotę rano. Albo kiedykolwiek to oglądasz. Entering into a partnership with the Great Spirit to co-create for the highest good for all. To jest esencja. The invitation, czyli zaproszenie. It's time to clear your energy, be present and become conscious of how you communicate. This is a good time to write in a journal and put your thoughts into a cohesive form. Perhaps you need to actually do a smudging ceremony in your home or office, creating a sacred space to write about your dreams and desires. Just remember that when taming the wind appears as a symbol, it's time to honor the Great Spirit with reverence and respect. Więc ta karta, to co przeczytałam, nie ma tutaj ani krzty informacji na temat kontroli. Dla mnie to jest moja interpretacja tej karty, z tego względu, że wszystko, co, tak jak tutaj opis mówi, żeby oczyścić, czyli żeby jakby zrobić ceremonię oczyszczenia, wszystko, co łączyło się dla mnie z ceremonią oczyszczania, łączyło się z tym, że muszę oczyścić jakąś kontrolę, jakąś formę kontroli wokół mnie, która w jakiś sposób kontrolowała mnie do tego, żeby robić albo cokolwiek myśleć w taki sposób, w jaki jest to ode mnie w jakiś sposób tam wymagane. Dlatego dla mnie jest to informacja na temat kontroli, ale dla Ciebie może być to informacja generalna dotycząca tego, że czas jest coś oczyścić. To znaczy, ciekawe, że nie mam teraz zapalonego kadzidełka, prawda? Więc to jest tak jakby, okej, skończyła mi się zapalniczka, więc mam kadzidełko, ale nie mam zapalniczki. <laughs> Więc chodzi o generalny akt oczyszczenia, czy to na przykład poprzez pisanie jakichś słów w waszym dzienniku, czy poprzez czyszczenie po prostu. Generalnie chodzi o... Moją ceremonią teraz było zaśpiewanie, tak? To jest moja czystość. Więc chodzi o jakiś akt oczyszczenia. Dlaczego? Dlatego, że jest to ważne, w jaki sposób się komunikujesz. Ma to wpływ i będzie miało to wpływ, co jest przez ciebie przekazywane. Czy to, co przekazujesz, jest czyste w odbiorze? Czy to, co komunikujesz, jest zakomunikowane w sposób jasny, czysty i klarowny. To jest tak, jak się mówi po polsku. Czyli dlaczego? Dlatego, że odbieram tutaj energię przyszłości. Czyli okej, czyli to jest tak, jakbym miała Wam przewidzieć teraz przyszłość. Czyli teraz jest jakiś moment decydujący w czystości Twojej komunikacji, ponieważ będzie to determinowało to, czy jesteś w jedności ze swoim celem. Rozumiesz, o co chodzi? Czyli teraz wypowiedziana przez Ciebie czysta, jasna i klarowna komunikacja gdziekolwiek, do kogokolwiek ma być wypowiedziana, czy zakomunikowana generalnie. Może chodzi o komunikację samą do siebie, prawda? Do samego siebie, do samej siebie. Może to nie chodzi o komunikację bezpośrednio z kimś, prawda? Może mówimy o jasnej Dobra. Więc moment, w którym jasno i czysto i klarownie zakomunikujesz swoje stanowisko, które będzie krótką formą komunikatu, będzie miało, to jest Twój most. Nie mam tych kart Są takie, nawet nie wiem, jak się nazywają. Są takie fajne karty, to nie jest tarot, tylko Oracle Deck. Karty wyroczni i one są okrągłe i tam jest taka fajna karta, która się nazywa Most i jest po prostu narysowany most. Więc mam wrażenie, że mówimy, widzę tą kartę teraz po prostu, więc to jest jakby most. Teraz Twoja czysta, jasna, klarowna komunikacja będzie mostem do końcowego efektu, czyli rozumiesz, o co chodzi. Czyli teraz cokolwiek zakomunikujesz, w jakikolwiek sposób to zakomunikujesz, czy do siebie, czy do innych, będzie Twoim celem, który za jakiś tam okres czasu będzie dokładnie tym, co dostaniesz. Czy to ma sens? Czyli za jakiś czas zakomunikujesz to samo i będziesz mieć feedback, czyli teraz tak jakby nie masz tego feedbacku, czy to, co komunikujesz, jest jasne, czyste i klarowne. Dlatego jest ważne, żeby być świadomym tego, co komunikujesz, ponieważ coś będzie z numerem 1. Coś będzie z numerem 1. Ok. Spróbujemy. Może jeszcze zadziała. Nope. <laughs> Muszę wstać i odpalić od gazownika. Ale mi się nie chce, więc... Dobra. Co weźmiemy teraz? Teraz weźmiemy te karty. Chodź tu. Teraz weźmiemy karty te. Ha, ha. 7 odwrócone. Archanioł Michał. Archanioł Michał daje Ci ochronę, siłę i odwagę. Poproś o to. Odżywianie z numerem 5 w pozycji prawidłowej, ale spadło mi na nogę, a nie na... 5, 5, 5. Ciekawe. 5, 5, 5. Dla mnie 5, 5, 5 to jest bycie w nieodpowiednim czasie, w nieodpowiednim momencie, z nieodpowiednimi ludźmi. <laughs> Dlatego jest numer 7 odwrócony. Archanioł Michał daje Ci ochronę, siłę i odwagę. Poproś o to. Odżywianie pomaga Ci się lekko poruszać, pozytywnie myśleć i smakować życie. Dla mnie to jest karta pewności siebie.
<laughs> 5, 5, 5. Cokolwiek znaczy dla Ciebie 5, 5, 5. Okej, zrób przerwę odwrócone. Zdrowe granice po przedzieleniu z numerem 44. Dobra. Co chce Taro powiedzieć? Czyli tak jakby spotkasz demona, który cię kontroluje. Więc poproś o siłę i odwagę. Odwagę, tak? Czyli odżywianie, pewność siebie. Jest publiczne zwycięstwo, victory. Z numerem 6. Jak ja mam wziąć tą kartę? Ok. Queen of Swords odwrócona. Królowa Mieczy odwrócona. To jest dla mnie kontrola mentalna żeńskiego pierwiastka. Albo w tobie, albo poza tobą, albo w mężczyźnie. Mówimy o żeńskim pierwiastku. Czyli tu nie chodzi o fizyczną kontrolę, że... Nie wiem, dlaczego to mówię. Okay. Dwa po przedzieleniu, dwie pałki po przedzieleniu. Czyli to jest tak jakby patrzysz przez pryzmat kontroli na Twoją wizję, w której jesteś numerem 1. Jeszcze raz, patrzysz na swoją wizję wygranej. Czymkolwiek widzisz, że jest Twoja wygrana, poprzez pryzmat kontroli. Ok? Dlatego jest informacja: poproś o ochronę, siłę i odwagę, ponieważ patrzysz przez pryzmat kontroli, czyli jest w Tobie aspekt, który w jakiś sposób, to jest tak jakby mieć nakładkę na obiektyw. Czyli dobrze, że patrzysz, dobrze, że widzisz swoją zwycięską wizję, bo to jest Twój cel, o którym mówiłam, że jesteś numerem 1.
Ale na ten moment potrzebujesz odwagi, siły i ochrony, ponieważ patrzysz na ten moment zwycięski poprzez kontrolę, manipulację umysłową. Albo ktoś pokazuje Ci tą wizję poprzez kontrolę, manipulację umysłową, jeśli to ma sens. Dosyć specyficzne czytanie. Mam nadzieję, że rezonuje. Ok. Pod spodem słońce. Jej! Ładnie wygląda. Jest, jest. 5 pentakli odwróconych. 5, 5, 5, 5. Rozumiesz, o co chodzi? Czyli dla mnie 5, 5, 5, powtórzę się, to bycie w nieodpowiednim czasie, w nieodpowiednim momencie, z nieodpowiednimi ludźmi, dlatego 5 pentakli to jest reprezentacja tej energii, ale karta jest odwrócona, to jest tak jakby jesteś w słońcu, czyli jesteś szczęśliwa, jesteś szczęśliwy z powodu tego, że te 5 pentakli, będziesz jakby szczęśliwa, szczęśliwy z tego powodu, że te 5 pentakli jest odwrócone, że nie odchodzisz z niczym, jeśli to ma sens, czyli tak jakby nie znajdziesz się w energii, która narzuca Ci, żeby być w nieodpowiednim czasie, w nieodpowiednim momencie, z nieodpowiednimi ludźmi. Dlatego nie jesteś w energii, która musi odejść z miejsca i czasu, gdzie jesteś w nieodpowiednim miejscu, czasie i z nieodpowiednimi ludźmi. Czy to ma sens? Ok, będę kontynuować <laughs> wyciąganie kart. W opisie filmu jest mój adres mailowy. Jeżeli masz ochotę, to zapraszam na przedłużone czytanie. Przedłużone czytanie kosztuje 25 zł. Albo na prywatne czytanie oczywiście też zapraszam. W opisie filmu jest mój adres mailowy. Tak. I to wszystko. A jeżeli to wszystko, to dzięki, że byliście i do następnego.